Witam Was, moi kochani, bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Xazax i dzisiaj mam dla Was troszeczkę nietypowy film, bo wszyscy twórcy robią filmy o Diablo cztery, przygotowania, buildy, co możesz się spodziewać, od czego zacznij i tak dalej, a ja chciałem troszeczkę mimo wszystko pozostać w klimacie, ale troszeczkę zejść na inny tor, bo podejrzewam, że wszystkie te filmy o Diablo cztery większość fanów ma przeoranych i zrobię coś po prostu dla moich widzów. Już kiedyś taki film zrobiłem, od razu zaznaczę. E, mianowicie mój początek przygody z Diablo, z całą serią, jak się w niej zakochałem i tak dalej. E, ten film, który zrobiłem, ma już ładne sześć czy osiem lat i moi kochani, mm, większość z was jeszcze wtedy nie była na kanale, on ma może tysiąc wyświetleń, więc może przypomnijmy sobie, zupdate'ujmy ten film, może wyjdzie jego lepsza wersja, a historia nadal ta sama. Tak więc, moi kochani, zapraszam was na materiał od sponsora i zaczynamy. Uwaga, uwaga, moi kochani, limitowana promocja w sklepie Eneba. Moi drodzy, to jest bardzo ważne, nie, nie przeklikajcie tego dalej. W sklepie Eneba, gdzie już są bardzo niskie ceny, o ile nie najniższe w całym internecie, to mamy dla nas, dla mojego community, dla wszystkich was kod promocyjny Poland dziesięć, czy Poland dziesięć, jak kto woli, i daje nam on aż dziesięć procent zniżki na cały asortyment sklepu. Moi drodzy, popatrzcie sobie, God of War osiemdziesiąt złotych, minus dziesięć procent to będzie siedemdziesiąt parę złotych, to jest niesamowicie niska cena. Moi drodzy, jest tutaj więcej takich zajebistych gier, na przykład Company of Heroes, które niedawno miało swoją premierę, świetna giereczka, z kodem promocyjnym oszczędzacie aż szesnaście złotych na nim i te szesnaście dodatkowych złotych śmiało możecie zainwestować w inną grę, bądź w donata dla wujka. Tak, wiem. <laughs> Jestem żałosny. Dobrze, zobaczcie sobie, ile jest zajebistych tutaj kolekcji na stronie. Oczywiście link macie w opisie, link, który wspiera wujasa. Wchodzicie sobie na przykład w gry poniżej dwudziestu pięciu złotych i jest ich tam od zatrzęsienia naprawdę dobrych giereczek. Sam od siebie mogę polecić na przykład, e, Lego Batman jest zajebisty, The Walking Dead trochę pograłem, jest świetny. Commando, kto nie grał, ten Fire, Baldur's Gate dwa Enhanced Edition za osiem złotych, przecież to zbrodnia. <laughs> E, moi drodzy, oprócz tego, e, cała, e, e, strona ma bardzo wysoką, e, ocenę na Trustpilot i z partnerami są Konami, Team siedemnaście, więc to nie jest żaden scam. Kupując tutaj oszczędzacie dużo i wspieracie wujka. Linki, moi kochani, macie w opisie. Pamiętajcie, e, Poland dziesięć i oferta jest do dwudziestego marca. Kupujcie póki czas. Historia ta zaczyna się w podstawówce, w szkole podstawowej. Rok dziewięćdziesiąty ósmy, o ile dobrze nie pamiętam. I wpadłem w zasadzie na ten pomysł, na pomysł tego filmu, dlatego że dzisiaj moja klasa postanowiła, że zorganizuje spotkanie klasowe. I normalnie jak zobaczyłem te twarze, to <laughs> pierwsze co pomyślałem też o właśnie o tym, o, w tamtym czasie o moim najlepszym przyjacielu, e, właśnie z podstawówki, o Danielu. Ale nie będę was zanudzał tutaj osobistymi historiami i sentymentami. Przejdźmy do rzeczy, jak to się wszystko zaczęło. Moi drodzy, ja byłem fanem gier ogólnie od tylko kiedy miałem pierwszy z nimi kontakt, czyli od takiej konsolki, która była chyba podróbą jakiegoś Pegasusa. Ja nie pamiętam dokładnie. Nie, to Pegasus był podróbą N E S-a, a myśmy mieli w ogóle podróbę <laughs> tego Pegasusa chyba, czy coś takiego. No to się nazywało tak popularnie gra telewizyjna po prostu. I ja tam grałem w różne gierki, tutaj też nie będę wchodził w szczegóły. E, może kiedyś, jak będziecie chcieli, to poopowiadam o moich pierwszych gierkach. Ale mm, słuchajcie, mm, doszły mnie słuchy właśnie w szkole, że gry na komputer to po prostu jest niebo a ziemia w porównaniu do gier na, e, na grę telewizyjną. A jako że w tamtych czasach nie było internetu, znaczy był, ale no rzadko kto miał, mało kto miał internet, więc też nie było takiej jakby wiedzy o tym, jak wyglądają gry na te konsole, jak na te. Nie wiadomo było, jakie gry wychodzą, co jest ciekawe, co nie, jakie są oceny tych gier. Zresztą wszystkie gry dla nas były wtedy super cool, nie? Bo, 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 bo po prostu mieliśmy kolejną nową grę. Um, ja miałem tam w podstawówce kolegę właśnie, który miał już komputer, znał się na grach i też mi polecił pismo bodajże Klika, Klik. Um, Klika? Mo, nie, nie pamiętam już, już nie, nie, C D Action chyba. O, C D Action, dokładnie. I ja tam się mniej więcej zacząłem wczytywać ten i wpadłem, te, te gry w ogóle wyglądały dla mnie, jak tylko wziąłem tą gazetę do ręki, że to nie są gry, tylko jakiś po prostu kosmos, inna, inna rzeczywistość, że to trzeba mieć naprawdę, nie wiem jak to ma działać w ogóle i, i po prostu wiecie, jak się przyzwyczaił człowiek na tych, do tych gier na, na Pegasusa, czy tam na grę telewizyjną, gdzie po prostu hopki skakały sobie po platformach, to potem jak się zobaczyło takie rzeczy jak właśnie, że gra strategiczna, gra ekonomiczna, gdzie gra, gdzie budujesz w ogóle jakieś państwo, czy coś, to dla mnie to brzmiało, jak to jest w ogóle możliwe? No i nie ma opcji, ale właśnie dowiedziałem się, że takie gry są na komputer. Na komputer. I moi drodzy, E, tak się stało, że moja babcia kupiła sobie komputer. Em, oczywiście nie wiedząc zupełnie, jak do tego podejść, nie wiedząc, jak go włączyć, po prostu sobie kupiła, bo mia-, miała tam pieniądze odłożone, a słyszała, że tam w wielu sprawach on, o, to ogólnie był kupiony komputer dla jej wnuków do nauki. Oczywiście, tak w ogóle wszystkie komputery wtedy były kupowane do nauki, tak? A koniec końców służyły, służyły wszystkie co do jednego praktycznie graniu, moi kochani. Mm, I ja na początku na tym komputerze, em, odpalałem yy, Painta, się bawiłem w Paincie, dla mnie to była w ogóle mistrzostwo technologii, że można sobie proste linie rysować w komputerze. E, bawiłem się edytorami tekstu takimi jak WordPad, zmieniałem kolorki i tak dalej. E, to było dla mnie zajebista już zabawa, w ogóle nowe możliwości, jakieś tam elektroniki i tak dalej, to było super. Ale moi rodzice kupili sobie jakąś gazetę, to było bodajże Gazeta Wyborcza, czy jakaś tam z tych szarych takich gazet i w niej była płyta. I moja mama dała mi tą płytę i powiedziała, bo, bo moi rodzice to już w ogóle też się nie znali, jak pojedziesz do babci, to zobacz, co jest na tej płycie. No, to była płyta, która wprowadzała nas, w, i to była płyta chyba od Neti albo od jakiegoś dostawcy internetu. I to była płyta z programem instalacyjnym, który, e, wprowadzał nas, e, w internet w ogóle, bo wiecie, wtedy lu-, m-, mało który w ogóle Polak, czy młody, czy, czy stary, miał w ogóle pojęcie, czym jest ten internet i sieć, i surfowanie po internecie. Takie rzeczy to były rzeczy, wiecie, w ogóle no nie z tej ziemi. Teraz jak coś wychodzi nowego, to wszyscy są w miarę na bieżąco, wiedzą, o co chodzi i tak dalej. Wtedy nie, myśmy wtedy byli, o, lata, lata do tyłu. No i moi drodzy, ja sobie tą płytkę wrzuciłem u babci do, e, do komputera, odpaliłem i patrzę pierwsze co, bo tam były coś tam, coś tam, coś tam, już nie pamiętam, internet, no, coś tam, filmy i gry. I pół oczy ogromne, gry. Teraz będę miał kontakt z tymi grami zajebistymi, które są na komputery. Odpalam, patrzę. Trzy tytuły były. StarCraft, Diablo, Nox. Diablo już miałem prześwity gdzieś, że właśnie gdzieś się napotkałem z tą opcją, ale pierwsze co, to był StarCraft, bo za bardzo był, e, przypominał Star Wars z nazwy i sobie po prostu odpaliłem tego StarCrafta. Wiecie, już samo nie będę wam, was wcho-, wam tłumaczył tego, jak, jak daleko w czarnej dupie byłem, jeżeli chodzi o komputery, bo sam proces instalacji ja powtarzałem za każdym razem, jak, instalo-, jak odpalałem grę. Bo wiecie, na y, grze telewizyjnej po prostu się wkładało cartridge i gra działała. A tutaj trzeba było grę zainstalować i ja w ogóle installation, co, jakiś pasek, co, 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 co chodzi, no dobra, ale jakoś się ta gra, w końcu się pojawił napis run. Run to, to rozumiałem, że chodzi o odpalenie gry. I jak odpaliłem StarCrafta, no to słuchajcie, niestety, ale Bardzo mi się nie spodobał, gdzie do dzisiaj jestem jego wielkim fanem, ale odpaliłem i mówię, co to ma być? Jakieś robociki zbierają jakieś diamenciki, wszystko po angielsku, pełno ścian tekstu, nic nie rozumiem, jakieś planety, w ogóle te tryby gdzieś tam klikam, mówię multiplayer, to, to, to w ogóle nie rozumiałem, w ogóle menu czym jest. Na Pegasusie było start game i tyle, i było one player, two players i tyle, to było wszystko, a tutaj nagle campaign, single player, jakiś skirmish, coś tam, coś tam. Pamiętam te menu do dzisiaj z tym satelitką taką, z tym wszystkim i gra domyślnie, jak się odpalało, była na naj... Nie wiem, czy to ja miałem jakiś błąd taki, czy ja to gdzieś przestawiłem, czy nie wiem, ale miałem na najwolniejszym trybie. I te y, S C V-y, które szły po minerały, to one tak powoli szły. I ja, dla mnie największym odkryciem było, że jeden wyciągnął beczkę z rafinerii. Mówię, what? O co tu chodzi w ogóle? Nie, no głupie to. I wyłączyłem. To nie miało nic wspólnego ze Star Warsami i byłem obrażony. Wtedy jako dzieciak. Przypomnę, to był osiem, y, osiemdziesiąty, przepraszam, dziewięćdziesiąty ósmy rok, czyli miałem dziesięć lat, dziesięć jedenaście lat, coś koło tego. I nie wiem, czy to był na pewno dziewięćdziesiąty ósmy, bo to mógł być tak samo dziewięćdziesiąty siódmy. Em, I odpaliłem następne, co odpaliłem, to było Diablo. Oczywiście zainstalowałem, odpaliłem i moi kochani, po prostu to był, to był dzień, który na, i to była chwila, która na całe życie zmieniła moje życie, <laughs> można powiedzieć. Bo dzisiaj przed wami siedzę, dzisiaj się jaram tym Diablo cztery, te trzydzieści pięćdziesiąt lat później. <laughs> Włączyłem to i byłem zakochany już w samych menusach, które były mroczne, było no, te, te wszystkie ekrany, to wszystko to i było o wiele bardziej intuicyjne też, przynajmniej dla mnie, bo było single player, multiplayer, coś tam, coś tam, coś tam i w, właśnie w tym demie nie działały tam, były na, na, za, zaszarzone tamte wersje, albo, a nie, jak się klikało, to było sorry, this isn't, e, że to nie, to nie było dostępne w wersji shareware. Ja oczywiście nie wiedziałem, co to znaczy shareware, nie wiedziałem, co to znaczy demo w ogóle, nie? A miałem demo Diablo. I odpaliłem singlówkę, mogłem odpalić właśnie Warriora, e, wpisałem jego, w, mogłem wpisać imię, wow, wpisałem imię i odpalam się i jest wioska. I słuchajcie, muzyka, Mistrzostwo Świata, dźwięki, Mistrzostwo Świata. Grafika to dla mnie było coś pięknego. Wszystko było wyraźne, wszystko było szczegółowe, dokładne. Nie na Pegasusie. Wiecie, na Pegasusie gierki, no zdarzały się ładne, tak? No ale większość to była, zresztą wiecie, jakie to były gry. To była całkiem inna generacja i całkiem inna jakość. A tu nagle idę po mieście, widzę, po prostu to było, to pierwsze, co rzuciło mi się w oczy, to jak światło wychodzi z tawerny, czy ze sklepu od Griswolda, z jego kuźni. Jak to wszystko jest pięknie zrobione. Dla mnie to był po prostu re-, next level realizmu. Wiecie, dla dzieciaka, który ma tam osiem, dziewięć, dziesięć lat, który nie miał wcześniej kontaktu z takim czymś, a grał jedynie w takie naprawdę proste graficznie gierki, to to było po prostu no coś pięknego. Ale pojawiły się małe wątpliwości, bo ja nie wiedziałem, o co tu chodzi. Zawsze w grach jak się odpalało, to od razu Prosto w, w, w prawo i trzeba iść, zabijać potwory i następna, następny poziom. W prawo zabijasz potwory, przeskakujesz platformę, następny poziom. Tutaj w ogóle zanim zorientowałem się, że się chodzi myszką, to minęło trochę, bo próbowałem na strzałkach, wiecie, palcami, tak? Ale zanim się zorientowałem, to trochę minęło. Zacząłem chodzić po tym mieście i ja naprawdę mega dużo czasu spędziłem w tym mieście, chodząc i szukając, co tam, kurde, się dzieje. I myślałem, że gdzieś jest ukryty przycisk, że, bo w ogóle nie mogłem bić, co tu się dzieje, nie? Czemu przechodzę, dochodzę do jakichś skał, nie mogę ich rozwalić na przykład, nie? Przechodzę przez mostek, okej, tam może będzie następna plansza, bo tak się mówiło, czy następny level. Nie, tych skał się tam, no musi się dać rozwalić te skały, no bo w tym mieście tu nic nie ma, z wszystkimi gadałem. Tam na dole, gdzie była chatka Adri, w ogóle chyba w demie nie było chatki Adri, w sensie była zastawiona chyba, tamte przejście mostkiem było jakoś zastawione. W lewo się nie da, w prawo się nie da. Dotarłem do cmentarza jakiegoś i tu już się bałem troszeczkę chodzić, bo mówię, kurde, co jak wyskoczy jakiś przeciwnik, a ja nie wiem, gdzie się bije, kurde, mieczem, nie? I łaziłem i gadałem z ludźmi w mieście. To może brzmieć cringe'owo w ogóle dla teraz młodszych graczy. Podejrzewam, że starsi mnie zrozumieją, ale młodsi gracze yy, podejrzewam, że teraz mają taki łatwy i szybki dostęp do gier, że teraz żadna produkcja odpalona nowa ich w ogóle nie zdziwi. Może jedna ze starych, tych naprawdę starych, ale wtedy uwierzcie mi, że to było no, całkiem inny świat, e, całkiem inne realia i mnie naprawdę cieszyło, jak świetnie brzmiało nawet właśnie gadanie z ludźmi, gdzie nic nie rozumiałem. Dosłownie nic nie rozumiałem. Podchodziłem, była ściana tekstu i słyszałem głos tej postaci. Każda postać miała inny głos. Można było wybierać inne opcje dialogu, znaczy w sensie o czym ona ma pogadać. To to było naprawdę next level i to ja już byłem w samym tym, byłem zakochany. Ale zbliżał się koniec czasu mojego na komputerze, bo byliśmy wtedy w odwiedzinach u babci z mamą. Już był późny wieczór, mama siedziała z babcią na kawie, coś tam gadały. No Robert, zbieraj się! A ja w tym momencie weszłem do katedry. Patrzę, mój warrior ma miecz i tarczę wyciągniętą, już ma inną animację, że zaraz będzie walczył. Mówię, wow, kurde, coś się dzieje w ogóle, jest inna plansza tutaj. Ja nie mogę w ogóle, gdzie ona była? Nie, że na końcu mapy, tylko gdzieś tam w środku. No, patrzę, podchodzą do mnie szkielety, podchodzą, ja mówię, co ja mam robić, kurde. Podchodzą do mnie te szkielety, zaczynają mnie bić, zacząłem je klikać, instynktownie w miarę to, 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 to zadziałało. Jednego rozwaliłem, drugiego, jak się rozsypywały te animacje ich ataku, wiecie, w gierkach wcześniej to po prostu animacja wyglądała tak, że mm, te, kurde, jak one się nazywały z Mario, no to jakieś tam, zapomniałem ich nazwy, te takie hop, śmieszne grzybki, kurde, po prostu pop, spadały, nie? A tutaj te kości tak rozsypywały, był dźwięk tego, bo słyszałem tego zombiaka, który mówił uuu, Uuu, no po prostu ja byłem przerażony, ciary mnie przechodziły i mnie te, kurde, zabiły mnie te, mnie te yy, potwory. Zabiły i po tym, jak się pojawił cały ekran na czerwono, napis You're died, you are dead, czy jakoś tak, i mnie biły po prostu te moby tymi mieczami, dalej się, wiecie, one nie przestawały, nie, nie kończyła się animacja, one się nie rozchodziły, one dalej stały nad moim ciałem i je biły i ja byłem przerażony, ale jednocześnie taki wywarło na mnie to wrażenie, że byłem podjarany konkretnie i naprawdę jak odchodziłem od komputera, to myślałem sobie, już niestety moja mama powiedziała, nie ma, koniec grania. Dobrze, że moja mama wtedy nie wiedziała, co ja robię na tym komputerze, ale znając moją mamę z tamtych czasów, to pewnie sama by pograła. E, ja nie mogłem spać tej nocy. Naprawdę. Ja miałem takie podejście do gier wtedy, że mm, jak za każdym razem, jak w, na, w jakiejś gierce na Pegasusa dochodziłem do jakiegoś momentu, którego nie potrafiłem przejść, to pół wieczora, pół nocy leżałem w łóżku, patrzyłem w sufit i myślałem, jak to przejść. Jaki na to sposób znaleźć, jak to rozkminić. Oczywiście to były bardzo proste rzeczy, ale wiecie, ja byłem małym gnojkiem wtedy. Na tyle zapasjonowanym do gier, że po prostu to były moje top jeden, o czym myśleć, co robić, na czym się skupić. I ja prawie całą noc nie spałem i myślałem, ja pierdzielę, co to jest po pierwsze za trudna gra, jak to wygląda, jak to brzmi i kurczę, czy ja mam tam na pewno iść? Przecież one mnie bez problemu zabiły. Co to były za, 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 za dziwne yy, kulki w tym? Dlaczego miałem yy, w ogóle te takie elementy jak ekwipunek, rozwój postaci? Ja w ogóle tam nawet tego nie widziałem wtedy. Klikałem, bo tam można było w to, w to kliknąć, ale nie wiedziałem, o co chodzi. Jesus Christ. Przepraszam was bardzo, ale ktoś, jakiś spam mi tu dzwoni. Nieważne. <laughs> Ja się wystraszyłem. Jestem tak najarany na tą premierę, że teraz wszystkie, wszystkie bodźce inaczej działają. Nieważne. Później oczywiście rozegrałem więcej. Kompletnie nic nie wiedząc, nie wiedząc, siedziałem, uwierzcie mi, ze słownikiem angielsko-polskim. To moją babcię bardzo cieszyło, bo wreszcie komputer do grania, do, do nauki służył do nauki. E, moja babcia spędziła kilka lat w Stanach Zjednoczonych i coś tam e, potrafiła po angielsku, ale bardzo się cieszyła, że ja sam na własną rękę chcę się uczyć tego angielskiego, będąc, nie wiem, w której, w trzeciej podstawówce, czy tam w drugiej, nie pamiętam dokładnie, ale siedziałem ze słownikiem i każde słowo cyk, co znaczy, i składałem sobie z własne jakieś, to, to oczywiście nie miało kompletnie sensu, na przykład dexterity, myślałem, że to jest mądrość, no bo e, kojarzyłem to z Dexterem, leciała taka kreskówka na Cartoon Network, też co starsi to pamiętają, a Dexter był takim mądrym, wiecie, e, który miał własne laboratorium pod domem i to była dla mnie mądrość i ja dawałem w mądrość wszystko mojemu warriorowi, no bo musiał być mądry, bo trochę tak głupio by było, jakby był głupi, nie? <laughs> Tak, tak, tak to wyglądało i wiem, że cringe się teraz wylewa z ekranu, ale takie były realia. Nic na to nie poradzę. Słuchajcie dalej.
Mój kumpel, który w podstawówce tam już on wiedział, co jest, co jest grane, potrafił dużo angielskiego, no naprawdę był już w tym świecie gier troszeczkę bardziej, był takim już geekiem, można powiedzieć, konkretnym. Ja mu powiedziałem, słuchaj stary, mam... A jeszcze w, w międzyczasie wypróbowałem Noxa, ale Nox już na mnie takiego wrażenia nie zrobił. E, mówię, stary, mam... E, mogę się wymienić grami, mam Diablo, mam StarCrafta i mam e, Noxa na jednej płycie. To mój kumpel wielki oczy mówi, co ty gadasz? Ja mówię, no tak, mam, nie? A wiecie, wtedy piraty były, wtedy nawet niektórzy nie odróżniali, czym jest oryginał, a czym pirat tak naprawdę, nie? A i on mówi, no to dobra, dawaj, wymieniamy się. Wymieniłem się z nim za Shogo bodajże, albo za Shogo, albo za... E, za Shogo, co tam jeszcze były? Albo King Quest pięć, nie pamiętam. Jakaś gra z gazety, nieważne. No i ja tam sobie grałem w to, ten, a tu oczywiście nigdy nie zaszedłem dalej niż drugi level i myślałem, że tak ta gra wygląda. I kumpel na drugi dzień mówi, chłopie, co ty mi tu wciskasz? Przecież to jest demo. A ja mówię, no, no okej. A w mojej główce Diablo demo to jeszcze taka bardziej demoniczna wersja, albo jakoś bardziej rozwinięta. Eee, albo że to w ogóle jest w ogóle tytuł, gdzieś, aha, bo to na, na pulpicie było napisane właśnie Diablo Demo albo Diablo Shareware. Myślałem, że to jest po prostu tytuł tej gry, że, nie, że Diablo to jest skrót po prostu, nie? No on mówi, że nie, że to jest wersja, chłopie, taka, e, którą sobie... W ogóle wyśmiał mnie, przez kilka dni po prostu mieli bekę ze mnie niektórzy, że, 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 że tak to łyknąłem, że to jest jakaś lepsza wersja, a później mi wytłumaczył. Słuchaj stary, to jest taka wersja, którą kupujesz, żeby sprawdzić, czy gra ci, którą sobie pobierasz, czy tam, którą sobie instalujesz, żeby sprawdzić, czy gra ci siądzie, żeby kupić ją potem za grube pieniądze. A ja. To tego jest więcej? What the fuck? Smacznej kawusi, jeżeli ktoś to ogląda przy kawie. Zacząłem czytać, zacząłem się interesować. W ogóle w międzyczasie wyszło Diablo dwa. Ale ja obiecałem sobie, że sobie nie e, zainstaluję Diablo dwa i nie będę w ogóle grał w Diablo dwa, póki nie przejdę Diablo jeden. I właśnie tutaj przychodzi mój e, wspomniany wcześniej przyjaciel, który dostał od rodziców komputer. E, on też jeździł wcześniej grać do babci, ale tym razem e, miał swój komputer i te demo u niego na komputerze żeśmy wymasterowali tak, jak nikt tego dema nie wymasterował. Wierzcie mi, że myśmy mieli po prostu, myśmy tak wgryźli się w to demo, że my te dwa levele za każdym, bo to, tam były dostępne dwa levele, nie było rzeźnika na drugim, to od razu zaznaczam, chyba że były, bo było kilka dem i tutaj już kiedyś się wspierałem, wspierałem z ludźmi z, z czatu, było kilka rodzajów dem i w moim demie nie było tego, bo było chyba właśnie demo i shareware, już nie pamiętam. I w naszej wersji tego nie było. My za każdym razem czyściliśmy dwa levele, dawaliśmy new game, odpalaliśmy starą postać i ona na tym którymś tam poziomie dalej żeśmy zdobywali przedmioty, dalej żeśmy ją już... To było dla nas coś niesamowitego, że w, W jednej grze można na tyle sposobów zrobić tą postać. I y, tam była chyba elita jedna na drugim poziomie i my po prostu mierzyliśmy siłę naszej postaci, którą żeśmy robili wspólnie, tym, że biliśmy tą jedną elitę i na ile ciosów to zejdzie. Potem żeśmy rozkminili właśnie, że są obrażenia, że są na broni obrażenia, chodziliśmy z wielką halabardą i żeśmy się tak jarali, że pamiętam, że kiedyś nam wygenerowało loch, w którym była, był bardzo długi korytarz z kolumnami. I my, a my już wtedy czytaliśmy Władcę Pierścieni, już byliśmy nerdami. No to już to właśnie te Diablo ma, nas ma, bardzo skierowało na ten świat fantasy. Bardzo. Żeśmy zaczęli czytać książki. Ja właśnie mu zaproponowałem Władcę Pierścieni, bo wtedy czytałem też. I mówimy, ja mówię, wow! Tak właśnie sobie wyobrażałem Morię, że takie kurde jakieś kolumny, ta muza, taka groźna, to, tamto. No byliśmy mega zajarani i umówiliśmy się, że sobie kupimy te Diablo wspólnie, tą Diablo jedynkę. I zaczęliśmy odkładać pieniądze, no ale niestety kolega mi się e, wysypał. Wysypał mi się, bo się mega zajarał, ba- Boże, broda mi się przyczepia do mikrofonu. E, mega się zajarał Baldur's Gate'em, mega się zajaraliśmy oboje też Icewind Dale'em, e, StarCraftem też między innymi. Em, I nie wiem, czy tu nie, skoń- nie zakończę tej historii, w sensie, czy nie chcielibyście zobaczyć drugiego odcinka tego, bo tu już będę za dużo przynudzał, po dwadzieścia, dwadzieścia minut. Wydaje mi się, że wam nawinąłem, jak to w, yy, w umyśle ośmio-dziewięciolatka Diablo zrobiło rozpierdziel totalny, e, a historia jest dużo dłuższa i naprawdę dzieli się na kolejne części i Diablo jeden, i Diablo dwa, i Diablo trzy nawet. E, więc jeżeli chcielibyście posłuchać dalej tej historii, dajcie znać w komentarzach, opowiedzcie wasze pierwsze spotkanie z Diablo. Em, I cóż, wydaje mi się, że na ten moment skończymy. Mam nadzieję, że wam się podobało, e, wysłuchanie wujka przed jutrzejszą wielką premierą, na którą oczywiście zapraszam na mój stream. Jeszcze jutro jakiś filmik wrzucę, żeby podkręcić hype'a i widzimy się, moi kochani, w następnym filmie. Do następnego. Pa, pa!